Witam serdecznie wszystkich traderów. Dada z tej strony mówi z DadasTrading Room Discord server, gdzie codziennie na żywo streamuję mój ekran i możecie zobaczyć, jak traduję. Oczywiście możecie porozmawiać i zarówno ze mną, jak i być może z kimś innym, kto będzie akurat chętny. Więc serdecznie zapraszam i link jest pod spodem w opisach do DadasTrading Room Discord serwera. Ja codziennie traduję DAX 30, czyli próbuję znaleźć jakiś trade. No i tak samo dzisiaj udało się znaleźć jeden trade, natomiast no, jak to bardzo często bywa, widzimy, co tutaj rynek zrobił dzisiaj. Te białe linie wyznaczają dzień, czyli najpierw sporo tutaj konsolidował i jeszcze wrócił raz zretestować górkę i dopiero potem spadł. Natomiast no, ja generalnie miałem taki plan, żeby tutaj właśnie wejść w shorta i wszedłem w shorta. Stop loss miałem postawiony tam wysoko, no ale niestety, jak widzimy, rynek od razu odszedł mi do góry. No i potem, kiedy wrócił, postanowiłem, żeby po prostu z tego trade'u po prostu wyjść, tak? Natomiast no, czy zrobiłem dobrze? Tak, według mnie zrobiłem dobrze, ponieważ rynek jeszcze raz poszedł do góry i naprawdę nie było wiadomo, co dalej będzie. No więc tyle na ten temat i potem już nie miałem ochoty tradować. No i tyle. No i tak to się zakończyło. Natomiast spróbowałem jeszcze jeden trade tutaj wykonać na parze, sorry, tutaj akurat widać, na parze euro-dolar, z taką tutaj nadzieją, że rynek da jakieś 26 pipsów. Natomiast no strasznie to szło i to widzimy, tu jesteśmy akurat na H1, czyli na jednogodzinnym wykresie i tu strasznie niestety, ale kiszka tutaj następowała. No i po prostu wyszedłem z tego trade'u i tyle na ten temat, no niecałe 8 pipsów. No jak widzimy, że też dobrze zrobiłem, że wyszedłem, bo wcale rynek nie chciał iść. Znaczy poszedł jeszcze trochę dalej, ale potem się cofnął z powrotem, no i tyle na ten temat. <laughs> No i to właśnie wszystko na dzisiaj, te dwa trade'y. Oczywiście liczy się to, że jesteśmy na plusie, a nie na minusie, więc wszystko jest dobrze. Tak jak mówię, dzisiaj jest piątek, więc koniec tygodnia.
Jutro będziemy mieli wolne, niedzielę też. W każdym razie w niedzielę będę nagrywał niedzielę z DadasTradingSystem i tym razem to chyba będzie po polsku. Także zapraszam serdecznie. Będę nagrywał w niedzielę od godziny pierwszej, czyli 13:00 naszego czasu. Jeżeli ktoś będzie chciał ochotę, będzie miał ochotę wpaść, to jak najbardziej będę to na żywo streamował na DadasTrading Room Discord server w kanale Niedziela z DTS. Także serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś będzie miał ochotę. I jeszcze raz dziękuję serdecznie. Pod spodem wszystkie linki macie w opisie. Trzymajcie się zdrowo, miłego weekendu, do następnego, cześć.